Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko, kolejny odcinek CaseDropa, kolejne wydawanie pieniążków, kolejny odcinek, gdzie próbuję zarobić. Tak, dzisiaj jest odcinek, gdzie próbujemy zarobić i pomogą nam w, w tym na pewno kody zniżkowe, które możecie otrzymywać co dwadzieścia cztery godziny za friko, albo dzienny bonus, to wchodzicie właśnie w dzienny bonusik, otwieracie przy okazji sobie monety za darmo albo jakiegoś skina. Też skiny wylatują, więc sprawdzone info, na live'ach czasem wylatuje. O, na przykład my trafiliśmy teraz dziesięć groszy, więc wy jesteście jak zwykle zarobieni. Kody zniżkowe tutaj też, o, to już z dźwiękiem sobie odpaliłem. Co nam siądzie? Kowercik, kowercik minus sześć procent. Fajne to jest, bardzo fajne te kodziki zniżkowe, bo można dużo zaoszczędzić. Zobacz, nie wiem jakie nam, około dwudziestu kodów zniżkowych otworzyłem, więc nie wiem jakie tam są. Patrzcie, evencik już się kończy pomału, z tego względu, że już zostało tylko, o, patrzcie. Skrzynia nietoperza już zero. Już się kończy wszystko, już się wszystko kończy. Więc co zrobić? Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji, lajku, komentarzu. Wbijajcie na giveawaya właśnie tutaj o tego skinka. Iza, pokaż tam tego skina. Właśnie z Niusią nagryza, nagrywam, z Izą. Stwierdziłem, że sobie tak nagram. O, bo chwilę się muszę ją zająć, no to mówię, a nagramy, nie? Tak, no. <laughs> yy, właśnie, giveaway na tego, na tą A W P kapilary, co tam się już pokazała. Yy, oczywiście nie zapomnijcie też o giveawayach na stronie, sześć godzin dzienny, tygodniowy, miesięczny. E, tak samo V I P-y, nie V I P-y, tylko strefa premium, skoro macie monet tyle co ja na przykład, to sobie wykupujecie na dwadzieścia lat i żyjecie jak lordy, bo są ciekawe skrzynki. No i widzę, że mamy balansik osiemset sześćdziesiąt złotych, więc no zacznijmy od knajfa. Zobaczymy, najwyżej będziemy osiem dych w plecy. Jedną tylko promocyjną knajfę otwieram, jeśli będzie więcej, no to odpuścimy. Bo nie, no nie zdążyłem dokończyć, bo jak wylecą Shadow Daggersy, to lipa. Ogólnie zostawiamy na razie. Na razie je zostawimy. Shadow Daggersiki. A jedna tylko skrzyneczka była. Dobra, kowercik. Kowercik, który nam wypadł teraz ostatnio. Pojedynczo na spokojnie otwieramy. E, nie zapomnijcie, mordeczki, o wbijaniu na moje social media, jak i na inne też e, filmy, które się pojawiają na kanale. Zostawiamy wszystko. Z tego względu, że e, będzie się dużo... Znowu kowercik. Jeszcze jedna jest. Dobra, jeszcze jedną i lecimy do... Na kanale pojawi się o wiele więcej o, o tych giveaway, konkursów Asimov. Nice. No nie dokończę. Pięknie. Pięknie. Dziękuję. Kowercik. A dziękuję, dziękuję. E, śledźcie mój kanał, dzwoneczek przede wszystkim, zostawcie łapkę w górę, bo o to rzadko proszę, a bym chciał zobaczyć, czy osiągniemy jakiś limicik. Na kanale pojawią się już w grudniu mnóstwo konkursów, giveaway, na sprzęt, na wszystko, na wszystko co możliwe. Serwer Minecraft.
Live świąteczny, na którym będzie mega, mega dużo do rozdania. Będzie nawet giveaway znowu na kosę, ale to już nawet lada dzień, nie w grudniu, tylko lada dzień organizujemy znowu z chłopakami giveaway na koskę. I prawdopodobnie po nowym roku zaraz będzie losowanie tego giveawaya, bo wydaje mi się, że nie będziemy już robić tego w grudniu, tylko po nowym roku. A przez grudzień, jak będą live'y świąteczne, na których też będzie można mnóstwo do, się dorobić w skinach i tak dalej, będziemy o tym po prostu trąbić, mówić i stwierdziłem, że no chyba nie ma sensu tutaj też e, na ten temat za bardzo, e, znaczy nie ma co losować też tego w grudniu, bo o kurde, ale słabo, no bo też będzie mnóstwo z naszych wszystkich, z naszych stron będzie mnóstwo giveaway i konkursów, więc stwierdzimy, stwierdziłem, że no oczywiście dogadam się jeszcze dokładnie z chłopakami, ale wydaje mi się, że będzie najlepszą opcją. No nie, nie już bez, bez, bez tego gadania otwieramy dalej, bo no nie siadło nam przed chwilą, zjadł siedem dych, a nic nie dało, a było Paweł jedenaście złotych z dwunastu, a mieliśmy ją w promocji, więc jesteśmy na zero. To nie jest źle jeszcze. Tamte zostawiamy, bo na razie nas skamują. Klucza też nie otwieramy, bo no nie chcę klucza otwierać, bo mi klucz totalnie nie jest potrzebny, ja chcę się dorobić. Spróbujemy się dorobić, ale tak się nie dorobimy. Dobra, kolejna skrzyneczka. Ognia już ten? Ognia, będzie sporo ognia. A tutaj coś na dole, połóweczka jest, połóweczka. To może zanim weźmy w strefę premium, którą zachęcam wykupić, bo się naprawdę tutaj sporo dzieje. A, z kodem NikooO macie darmową skrzyneczkę, złoty dwadzieścia pięć. O kurde, nie siadło. Za złoty dwadzieścia pięć macie skrzyneczkę i zaraz mała symulacja. Ile osób na ile wygra, mordeczki. Ile osób na ile wygra, ale zaraz skończmy premium. Możecie za darmo do, zgarnąć skina nawet do dwudziestu, do dwunastu złotych, przepraszam. <gasps> O Jezu, kurna, czemu myślałem, że to kosa? Przecież wiem, jak to leci. czterdzieści pięć złotych. A już myślałem, że gucik wleci, a jednak nie. Dobra, i szczęście jeszcze, czyli strefa premium już się kończy. Tu, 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 tu. Phobos, A W P Phobos. Też fajna A W P, bo jest skinek i nie jest droga. Szczęścia jeszcze jedna jest. No, no to jeszcze jedna. No dzisiaj troszkę skakał po stronie, no ale i tak mordeczki bywa, trzeba się dorobić, trzeba zrobić profit. Ale czy nam się uda zrobić profit? Oczywiście te Shadow Gearsy, co tam otworzyliśmy, pewnie sprzedamy i będziemy dalej otwierać po prostu. No bo, no bo, no bo, no bo, no bo wiecie, no tutaj nic nie ma, nie ma. O kurde, w pięćdziesiątkach, redlining, czyli standardowo na minus. <laughs> Zobaczymy, chyba nas zaskoczy, chyba że nas zaskoczy.
Dzień jak co dzień ogólnie. Z Redline'em tak się kończy. No dobra. No dobra, powiedzmy. No mamy tutaj troszkę pięćdziesiątek, jeszcze koska. Wiecie co? Ja otwieram jednego Monkeya i lecimy na kosę. Może kosa siądzie jak... Ojej, nie starczy nam na kosę. Kurka wódka, no. Monkey nam jeszcze nie siadł. Monkey zjadł pieniążki. Zobaczymy, czy zdo- zdołam otworzyć tą skrzynkę, bo zazwyczaj to się nie da tak. No właśnie, więc wiecie co? Sprzedamy po prostu coś tańszego. Te muszę skiny zostawić, bo to są do rozdania na... w innym terminie. Sprzedaję. Oczywiście do daggersy też możemy sprzedać, ale zobaczymy, czy nam koska dropnie. Fajnie jakby dropa, bo nam tutaj dwie, dwie pięćdziesiątki nie dropły. Asimov nam nie siadł, więc może tu nam się poszczęści. Chyba że dzisiaj jest dzień, na którym e, właśnie nic nie zarobimy. I tak może być, tak może być. Ajajaj, więc tak, sprzedajemy Shadow Daggersy. Shadow Daggersy sprzedajemy. I mamy trzysta złotych mordeczki jeszcze do wydania, więc wydajemy, wydajemy. Znowu redlining, raz. Pięknie, jest jeden redline. I tylko, że szkoda, że taki z obdrapanym stanie, ale jest raz redlining. Dobra. Co tu jeszcze mamy, panie, panie, panie i panowie? Monkey znowu, jeszcze knajfa mamy. No dobra, próbuję jeszcze raz. Chyba że to będzie zły wybór. Musi knajf siąść, musi. Trzymam kciuki jak nic. Kurde no! Nie farta mamy dzisiaj, mega nieszczęście. Ajaj. No dobra, mega mamy nieszczęście, odstawiłem moją niusię. No mamy, znaczy do żonki. Mega nieszczęście, no ale próbujemy jeszcze, próbujemy. No dobra, tu A W P ka, wolałbym Hyperbeasta, ale no... Zawsze lepiej to niż nic, nie? I tak na minusik. Więc... Miłości jeszcze raz. Znaczy miłości chyba nie było właściwie. Zobaczymy, postarałem się coś trafić, mordeczki. Ojajaj, kawałek dalej. No dzisiaj ewidentnie nie mamy szczęścia do otwierania. Mamy szczęścia w ogóle do skrzynek. Skaczemy tak po skrzyneczkach, jeśli byśmy otwierali ich może ich więcej, to by może to inaczej troszkę wyglądało. No ale jak na razie zero szczęścia ty totalnie do tych skrzynek. No, wulkan jakby siadł. czterdzieści trzy złote. Ej, ciekawa to jest skrzynka w sumie. dwadzieścia cztery złote.
Jakieś knajfy. Glowsy. Neonori. No, powiem wam, że ciekawe tu są skinki w sumie. Ciekawe jak to wychodzi w dropie mordeczki. Dobra, e, następna. Siup. Siup, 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 siup. Dobra, jeszcze raz Monkeya. Daj Monkey, daj Monkey. Mordo. Dobra, jest Monkey. Banana. dwadzieścia złotych z pięciu. No dobra, okej, git, git, się szanuje. Się szanuje za taki zwrot akcji mała. Mm. Ognia. Dobra, ognia musisz teraz się odkuć trochę. Bo zabrałaś. A nie oddałaś. I to samo zrobisz. O ty! Pogniewamy się, pogniewamy się totalnie z tą skrzynką chyba. Nie no, dzisiaj się musimy gniewać <laughs> chyba z każdą, bo e, mega słabo nam dropi, mega... S... No nie mamy po prostu farta dzisiaj, szczęścia do tych skrzyneczek. Kurde, chyba jakby kosa poleciała przy tych, przed tymi po tych słowach, to by normalnie było mega ogólnie. Aż bym skakał z radości. Ale przy miłości trafiłem już gucika, yy, knajfa, więc yy, można trafić, można. Ej, co się skrzynki już skończyły nam? O. Okej, a ile mamy? osiemdziesiąt dziewięć złotych. No dobra. To strzelmy jeszcze róż i masz nóż. Jeśli trafimy coś lepszego, to zróbmy tak, żebyśmy mieli siedem dych i otworzyli tą drugą skrzyneczkę. Jakby siadło ogólnie. No dobra. Mecha Industries, czy coś w tym stylu, sześćdziesiąt złotych. No dobra, jest delikatnie na plus. Sprzedajmy ją i otwórzmy po prostu tamtą skrzyneczkę mordeczki jeszcze raz. Nie wiem, jak to wychodzi, czy już tak. To prawdopodobnie już ostatne, ostatni kod rabatowy. Oczywiście skoczymy jeszcze na upgrader, zobaczymy, co można by wywnioskować z tego upgradera. Eee, Water Elemental, ale no w słabym stanie. <laughs> Mega słabym. Ogólnie mamy trzy dychy jeszcze. Dobra, zobaczymy, co nam wyjdzie po upgraderze, bo nie muszę też uważać na upgrader, bo mam tam takie skinki, których nie chcę ulepszać. Ale poczekajcie, jeszcze sprawdźmy może, jak wyglądamy. Zaznacz całą stronę, oznaczam to, no bo tego nie mogę sprzedać, bo te, te skinki są wygrane właśnie w odcineczku. Odcineczku otwierałem skrzyneczki i te i osoby, pięć osób wygrało skinki, tu już trochę wypłaciłem ich. Najdroższa W P za dziewięć złotych gość zgarnął, plus do tego jeszcze trzy inne skiny. Więc jeśli chcecie też wziąć jakiś udział w jakimś give, e, nie giveawayu, w giveawayu to jak chcecie, to wbijacie na kanał, tam jest wszystko powiedziane, ale jak chcecie wziąć udział w jakichś nagryweczkach o skiny czy cokolwiek, wbijacie do mnie na Discorda, ja tam daję info, że potrze-, będę potrzebował do nagrywek, zazwyczaj daję dzień wcześniej czy z samego rana. To się odezwie pierwsze osoby, ilu tam będę potrzebował, się zgłoszą, biorą udział, chyba że bez limitu. Dobra, mamy zaznaczone wszystko, a mamy czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Ja pitole.
No to nieźle, no to nieźle. No to nieźle ogólnie, dobra. Ogólnie to nieźle. I mordeczki, prawdopodobnie jeden większy upgrade zrobimy. Mniej więcej wiem, co zostaje, co nie. To zostaje, to zostaje, to zostaje. To bierzemy, to bierzemy wszystko do upgrade'a. Fobosik. E, Pafta za dziewięć. Co już nie mogę... Co jest? Aha, czekajcie, odświeżmy stronkę, bo chyba się mi z... strona zbugowała. Dobra. E, ha, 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 ha. Tak, zbugowała mi się stronka. Dobra, mamy tutaj coś już. Ta zostaje, bo ta jest wygrana. Nie wiem, czy wszystkie sięgnę, ale postaram się. Mm-hmm. Mm-hmm. Nie, nie mogę. Dobra, to czyli to będzie jeden taki upgrade, dwieście jeden złotych razy półtoraczka i bierzemy takie Shadow Daggersiki, zostajemy na tej stronie, boom. Oczywiście nie trzymam kciuków, bo zazwyczaj to szczęście, nieszczęście przynosi. Super, przewaliśmy kolejne pieniążki. Świetnie, mega się cieszę. Czyli ostatni e, upgrade'ik, mamy dwieście dziewięćdziesiąt złotych razy dwa e, lora. Zostajemy na tej stronie. Lecimy w lore. Siadło. Lore siadł. Ej. Poszalejmy troszkę, poszalejmy. Najwyżej będę stratny osiemset pięćdziesiąt złotych, ale jeszcze jeden upgrade'ik i taki Star Traczku, Good Knife Fade'ik. Jak nam siądzie, no to nie będziemy aż tak stratni. Wyjdziemy w sumie na plus niż całego otwierania. Stronę miałem zmienić. Mówię, coś mi nie pasuje. Nie! Nie! Jak przegrać wszystkie pieniądze? Poradnik Niko. <laughs> No mordeczki, no nie udało się, nie udało się. E... O kurde, już myślałem, że przewaliłem tam dyski na tamte, nie mają czterystu groszy. Uff, dobra. Wróciłem. No mordeczki, nie udało się, nie udało się, no przewaliśmy kolejne pieniążki, w sumie E Q nam się zmniejsza, miałem sześć tysięcy, które zarobiłem, już mam trzy. Więc no mega słabo. <laughs> No miałem sześć tysięcy, ale na live narobiliśmy taki obrocik. Postaram się jeszcze coś zrobić z tego, ale to nie obiecuję, mordeczki. Ja wam dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijajcie na poprzednie odcineczki, wbijajcie na kolejne odcineczki i miejcie dzwona walniętego przy tej subskrypcji, bo się pojawiają mnóstwo, będzie się pojawiać giveaway, konkursów na sprzęt, wszędzie, Instagram, Discord, yy, mój kanał, live świąteczny, na kosę z, z tym, z ekipą, no wszystko mega się będzie po, po, pojawiać, więcej odcineczków będzie się pojawiać, więcej odcineczków będzie się pojawiać z widzami lub też z innych gier, nie tylko CaseDrop, ale mówię, śledźcie kanał. Śledźcie kanał, walnij w tego dzwona obok. Ja dziękuję ci za oglądanie. Na razie, hej pa. Cześć, cześć.